Cześć, witam Cię z tej strony Jacek Stanek ze stanek jacek kropka p l. W dzisiejszym nagraniu może takie, może będzie to nagranie, jakbym to powiedział, może nie, nie po Twojej myśli, ponieważ dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że aby dojść do sukcesu, do osiągnięcia dużego naprawdę sukcesu, zrealizowania wielkiego celu, musisz na to poświęcić około dziesięć tysięcy godzin. Tak jak to ostatnio przeczytałem w jednej mądrej, mądrej książce, wszyscy ludzie, którzy osiągnęli, osiągnęli duży sukces, którzy zostali naprawdę milionerami, multimilionerami, może nie skupiajmy się w tym momencie tutaj na pieniądzach, ale ludzie sukcesu, którzy odnieśli bardzo duży sukces, czy to sportowcy, poświęcili na to minimum dziesięć tysięcy godzin. Taki przykładowo Kamil Stoch miał dwanaście lat, kiedy zaczął marzyć o tym, aby zostać mistrzem olimpijskim. Ćwiczył po kilka godzin dziennie, ale jego marzenie, jego cel zostało zrealizowane. Zajęło mu to ponad dziesięć tysięcy godzin. dziesięć godzin, dziesięć tysięcy godzin yy, treningu, yy, ogólnie wyrzeczeń. Justyna Kowalczyk ćwiczy ponad trzysta godzin, yy, przepraszam, ponad trzysta dni w roku. Ćwiczy, aby być w takiej formie, w jakiej jest. Wszyscy ludzie sukcesu, którzy chcą osiągnąć sukces, którzy znają swoje dlaczego, znają swoje cele, które mają jasno wypisane na papierze i robią wszystko w tym kierunku, aby te cele osiągnąć, muszą włożyć w to dużo pracy, zainwestować dużo swojego czasu. Jeżeli ty rozmyślasz dzisiaj nad osiągnięciem sukcesu, nad osiągnięciem dużego celu, musisz się naprawdę mocno, mocno poświęcić. Trzeba zrezygnować nieraz z oglądania telewizji. Trzeba zrezygnować z bezsensownego tracenia czasu, na przykład na przeglądanie Facebooka w poszukiwaniu sensacji. To są wszystkie zbędne rzeczy. Musisz usiąść spokojnie i wypisać sobie na kartce cały plan twojego dnia. Co robisz? W każdy dzień skup się przez kilka dni nad tym, co w danym momencie robisz i ile czasu tobie to zajmuje.
Jeżeli tego nie zrobisz, nigdy swojego czasu nie wykorzystasz naprawdę w stu procentach dobrze. Ponieważ jeżeli przykładowo zaangażujesz się w jakikolwiek biznes, w jakiekolwiek przedsięwzięcie, czy to będzie biznes tradycyjny, czy to będzie biznes w marketingu sieciowym, czy to będzie jakiś e-biznes, <coughs> przepraszam, będziesz się musiał zaangażować w niego czasowo. Nie myśl, że ktoś za ciebie wykona pewną pracę. Oczywiście twój lider, twój menadżer, podejrzewam, że jeżeli to będzie praktyk, jak najbardziej, jak najbardziej będzie chciał tobie pomóc. Wskaże tobie drogę, ale jednak ty musisz wykonać pewne działania. Przede wszystkim zainwestować swój cenny czas. Teraz sobie policz, ile to jest dziesięć tysięcy godzin, aby dojść do wielkiego sukcesu. Aby osiągnąć taką naprawdę totalną niezależność finansową. Aby móc życie swoje naprawdę żyć pełnią życia. Aby zrealizować cel tych dziesięciu tysięcy godzin, inwestując dziennie, ja tak na ściągę spoglądnę, żeby teraz nie liczyć, abyś mógł to osiągnąć, przykładowo inwestując trzy godziny dziennie na swój biznes, dziesięć tysięcy godzin to jest dziesięć lat. dziesięć lat, aby stać się profesjonalistą, stać się człowiekiem właśnie sukcesu. Jeżeli zainwestujesz cztery godziny, ten okres skróci się do lat siedmiu. Jeżeli zainwestujesz kolejny, przykładowo pięć godzin dziennie, okres dziesięciu tysięcy godzin zainwestowanych w twój biznes to jest pięć i pół roku. Jeżeli natomiast przykładowo zainwestujesz siedem godzin dziennie, abyś został profesjonalistą, zajmie ci to tylko cztery lata. Może aż, dla niektórych jest to aż. Ale powiem Ci szczerze, że jestem, jestem przedsiębiorcą od wielu lat. Ponad dziewiętnaście lat prowadzę swoją działalność gospodarczą. I powiem Ci szczerze, że wiem, co to znaczy robienie biznesu, jakie ryzyko musisz ponieść, aby budować jakikolwiek biznes tradycyjny. Musisz najpierw zainwestować, czy to w towar, jeżeli będzie to działalność jakaś handlowa, jeżeli działalność usługowa, musisz zainwestować pieniądze w, w narzędzia, które będą Tobie potrzebne do wykonywania działalności. I nie masz żadnej gwarancji, że tą inwestycję odrobisz. Że Ty nie splajtujesz wcześniej, zanim odrobisz tą inwestycję. Bo zysku nie można liczyć, że, że nagle złapałeś jedną usługę i zarobiłeś na niej, nie wiem, tam dwa, trzy, cztery, pięć, może dziesięć tysięcy.
Odejmij te dziesięć tysięcy najpierw od inwestycji, którą, yy, którą yy, zrobiłeś, którą poniosłeś. Dopiero wtedy możesz zacząć liczyć zyski, jeżeli całą inwestycję odrobisz. Odliczając y, wszystkie składki na ZUS, które zapłacisz. Odliczając wszystkie podatki, które zapłacisz. Ponieważ prowadząc jakąkolwiek działalność, musisz się z tym liczyć, że będziesz musiał płacić podatki, będziesz musiał płacić ZUSy. Również jeżeli będziesz działał w marketingu sieciowym, będziesz musiał płacić podatki. Nie ma nic za darmo. Czy to będziesz w Polsce, czy gdziekolwiek, może są gdzieś większe, mniejsze podatki, ale jednak te podatki będziesz musiał płacić. Jeżeli chcesz zostać szybko profesjonalistą, musisz zainwestować maksymalną ilość godzin w działania w tym kierunku, aby zostać właśnie profesjonalistą w danej branży, w której działasz. I dam Ci taki teraz przykład na, na szybki, po prostu na szybki krok, aby szybko osiągnąć wysoki poziom. Jeżeli zainwestujesz dziennie osiem godzin do, do takiego poziomu naprawdę profesjonalisty, zajmie Ci to około trzech i pół roku. Jeżeli zainwestujesz dziewięć godzin, trzy lata. Jeżeli zainwestujesz dziesięć godzin, to jest ponad dwa i pół roku. Jeżeli zainwestujesz piętnaście godzin, zajmie Ci to tylko ponad półtora roku, aby zostać naprawdę profesjonalistą, żyć godnie i wygodnie i realizować swoje marzenia, pasje i cele. Nie wiem, w którym miejscu się dzisiaj znajdujesz, ale jeżeli oglądasz to wideo, podejrzewam, że chciałbyś jak najszybciej do tego celu dojść, więc yy, tak jak jeszcze raz Ci powiem, rozplanuj swój dzień, abyś nadaremnie nie tracił swojego cennego czasu. Zrezygnuj na jakiś, przynajmniej na jakiś czas z telewizji, zainwestuj ten czas właśnie w budowanie swojego biznesu. Zrezygnuj przykładowo przez pewien czas, jeżeli, nie wiem, często tam wychodzisz gdzieś do jakiegoś klubu, czy to na dyskotekę, zrezygnuj na jakiś czas z tego, abyś mógł za niedługo mieć tego czasu więcej. Na, na wszystkie przyjemności, które tylko Ci się zamarzą.
To samo się nie zrobi. Musisz, musisz wykonać pewne kroki. Dlaczego Ci to mówię? Ponieważ wiem to na swoim własnym przykładzie. Zrobiłem sobie ostatnio naprawdę taki mocny rachunek sumienia, ponieważ ja mówię mocno, wedle tych zasad zacząłem działać w lipcu dwa tysiące czternastego roku. Do tej pory, czyli jest styczeń, dokładnie dwudziesty styczeń dzisiaj jest dwa tysiące piętnastego roku, czyli minęło lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień i mamy ponad połowę stycznia, czyli sześć i pół miesiąca. W tym momencie mogę się chwalić, może chwalić, jak przekazywać wiedzę, którą osiągnąłem do tego momentu każdej jednej osobie. Mogę poprowadzić Ciebie również za rękę w biznesie marketingu sieciowego oczywiście, ponieważ takim, takim na chwilę obecną biznesem się zajmuję i mogę Ciebie poprowadzić za rękę. Oczywiście powtórzę tutaj jedno ważne słowo. Nauczę Cię wszystkiego, pokażę Ci wszystko, ale jeżeli nie wykonasz tych zadań, nie wykonasz kroków yy, wedle schematu, wedle wskazówek, które ja Tobie dam, Twoja droga do sukcesu będzie się wydłużać. Tutaj nie ma wymówek. Jeżeli przychodzą dzisiaj do Ciebie rachunki do zapłacenia, przykładowo przychodzi rachunek za prąd, przychodzi tam rachunek za telefon, za telewizję satelitarną, rachunek nie poczeka. Jeżeli Ty mówisz, że dzisiaj może biznes poczekać, może nie dzisiaj, może jutro to zrobię. Spróbuj rachunkowi powiedzieć, żeby poczekał miesiąc, dwa, a może pół roku, a może dwa lata. No nie, nie ma takich cudów, rachunek nie poczeka, wcześniej przyjdzie komornik. No oczywiście rachunek będzie czekał, ale przyjdzie za ten rachunek komornik, najpierw albo wyłączy Ci prąd, albo po prostu wyłączy telefon. A tak czy tak zaległości będziesz musiał zapłacić jeszcze w dodatku z odsetkami. Także zastanów się dobrze nad tym, co ja do Ciebie dzisiaj powiedziałem. Myślę, że wyciągniesz z tego wnioski, że dałem Tobie bardzo dużą wartość, jeżeli po prostu błąkasz się dzisiaj w tym temacie, że nie wiesz, jak zrobić biznes, coś Ci nie wychodzi, ucz się od praktyków i tym sposobem tylko możesz dojść na szczyt. Jeszcze raz powtórzę, nie szukaj drogi własnej, szukaj drogi sprawdzonej, a drogę sprawdzoną tylko możesz znaleźć u praktyków, idąc zgodnie z krokami, które, które oni wcześniej zrobili, yy, iść śladami osób, które już jakiś poziom osiągnęły. I właśnie zmierzać za nimi, aby osiągnąć yy, taki sam poziom, jaki one mają osiągnięty na, dzi- na dzień dzisiejszy.
Jeżeli dojdziesz do tego poziomu, zobaczysz, o ile te osoby wyszły wyżej. I kolejnym krokiem robisz wtedy znowu to samo, idziesz dokładnie tymi samymi śladami za tą osobą, czyli za twoim mentorem, którego sobie musisz obrać. Myślę, że wykorzystasz tą wiedzę w budowaniu swojego biznesu, w budowaniu swojej przyszłości i zaczniesz stosować te naprawdę proste metody, bardzo proste metody od dziś. I zaczniesz szanować swój czas. Nie będziesz go przeznaczał na, na naprawdę byle pierdoły, na jakąś śmieszną telewizję, która nie wnosi żadnej wartości. Oczywiście jak najbardziej polecam oglądać programy sportowe, gdzie y, widzimy na podium właśnie mistrzów, y, którzy właśnie swoją determinacją, swoją, y, swoim zaangażowaniem i swoją przede wszystkim y, swoją, y, no, <laughs> się zagubiłem, y, swoimi, swoimi działaniami stałymi, naprawdę stałymi, dążącymi do celu, właśnie to osiągają. Jeszcze raz gorąco Ciebie pozdrawiam. Zapraszam na mojego bloga, jak zwykle stanek jacek kropka p l. Cześć!